Wracamy z typami na naszym kanale YouTube'owym BTTS, to jest słowo, skrót, klucz na dzisiejsze typy. Gramy AKO 4 z czterema właśnie typami na to, że w każdym z tych meczów zobaczymy bramki po obu stronach licznika. Kolejny raz zwiedzamy Europę i szukamy szczęścia. Gramy o 785 zł.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Najpierw jednak kilka informacji o bukmacherze, z którym dziś będziemy grać, a jest nim PZBuk. Razem z kodem ZAGRANIE macie u tego booka super promocję powitalną, na którą składa się 1000 zł zakład bez ryzyka i darmowy zakład w wysokości 20 zł. Zajrzyjcie na zagranie.com i poznajcie szczegóły tej promocji. Naprawdę warto zarejestrować się z naszym kodem do tego bukmachera. Ja już to zrobiłem i polecam gorąco granie właśnie w PZBuk. Jedziemy z typami. Na początek Bundesliga i starcie Borussii Dortmund ze Stuttgartem. Pierwsze, co skłania nas do BTTS-a, to spora liczba osłabień w obu ekipach. Choć BVB zagra bez Haalanda, no to i tak będzie miała ludzi od strzelania bramek. Spora rotacja w wyjściowych składach może nieco pomóc naszemu typowi, no bo wiemy, że brak zgrania w takim zestawieniu ma zawsze też wpływ na szczelność defensywy, no i też inne rozwiązania taktyczne. Przede wszystkim warto spojrzeć też na mecze bezpośrednie. Trzy ostatnie starcia tych ekip to właśnie BTTS-y, a niemal równo rok temu VfB wygrało 5-1. 4 z ostatnich 5 meczów ligowych Dortmundczyków to właśnie sytuacja, w której i Borussia, i rywal strzelali gola, zatem idziemy w tym meczu w takie zdarzenie. Typ numer 2 to hitowe starcie w Serie A. Lazio kontra Juventus. Stara dama zawodzi w tej kampanii i zajmuje dopiero 8. miejsce w ligowej tabeli, znacznie poniżej oczekiwań wszystkich kibiców. Lazio utrzymuje dystans do czołówki i widząc, jaką formę mają Rzymianie u siebie, a Juve na wyjazdach, to nie wiem, czy gospodarze nie są faworytem tej potyczki. Zdaniem bukmacherów jest odwrotnie, choć z nieznacznym wskazaniem właśnie na Juventus. 6 meczów z rzędu tej pary to BTTS-y i to także leci na nasz kupon. Trzeci mecz to trzecia liga, zdaniem wielu kibiców najlepsza, czyli Premier League i kolejny hit Liverpool kontra Arsenal. Po stronie The Reds będziemy mieli trochę osłabień, a czy ktoś pamięta jeszcze początek sezonu i kiepski start Arsenalu? Chyba nie. Drużyna Mikela Artety nie przegrała od 8 meczów, 5 meczów z rzędu we wszystkich rozgrywkach z golem. Liverpool może mieć kłopoty nawet na własnym boisku. Stracili po 2 gole z Brighton City i Milanem na Anfield, a na wyjazdach po 3 gole z Brentford czy West Hamem. 8 na 10 ostatnich meczów tej pary to BTTS-y, dlatego trudno przejść obok takiej propozycji. Ostatni typ wydaje się być trochę bardziej ryzykowny, więc tutaj już opcja dla tych odważniejszych. Czwarta liga, jaką bierzemy do kuponu, to francuska Ligue 1 i starcie PSG z Nantes. PSG u siebie ma komplet zwycięstw, Nantes na wyjazdach radzi sobie dość przeciętne. Co może pójść nie tak, jeżeli chodzi o Paryżan? Ano to, że PSG traci ostatnio gole na 13 meczów, tylko 3 wygrane do 0, i jeden bezbramkowy remis. Tak wygląda sytuacja w lidze. Od Paryżan mniej bramek traci Marsylia, Nicea i Rennes, więc nie jest to też taki zespół niezniszczalny. Z kolei Nantes w ostatnich 8 meczach tylko raz nie strzeliło gola. Znów, co podpowiada historia, i znów się do nas nieco uśmiecha. 3 na 5 ostatnich meczów to BTTS-y w tym zestawieniu. Dlaczego więc nie spróbować, jeżeli kurs jest całkiem atrakcyjny? A około 4 zdarzeń, 4 BTTS-ów to ponad 8,5, a to oznacza, że przy stówce wkładu mamy ponad 750 zł do wyjęcia, no nawet tutaj bliżej do 8 stówek w tym kuponie. Trzymamy kciuki w sobotnie popołudnie i liczymy na gruby zwrot. Pamiętajcie o tym, by zostawić łapkę w górę pod filmikiem. Zostawcie w komentarzach także swoje propozycje, no i subskrybujcie nasz kanał, a nic Was nie ominie. Kolejne typy już niedługo. Bądźcie z nami i do zobaczenia.